Witajcie! Aby zmienić rozszerzenie pliku w Windows 11, na początku musicie sobie otworzyć eksplorator plików. Teraz kliknąć w te trzy kropki, wybrać opcję i następnie przejść do zakładki widok. Teraz musimy sobie delikatnie zeskrolować i znaleźć opcję ukryj rozszerzenia znanych typów plików. Teraz musimy sobie odznaczyć w tym okienku, kliknąć zastosuj i OK. Następnie musimy znaleźć ten plik, którego rozmiar chcemy zmienić, rozszerzenie. Mój znajduje się w wideo i wygląda on tak. Zaraz zmienimy rozszerzenie pliku. Jak widzicie i słyszycie, jest w pełni sprawny, ma rozszerzenie MKV. Tak więc klikamy na niego prawym przyciskiem myszy i wybieramy tą opcję, czyli zmień nazwę. Klikamy sobie obok i ja na przykład zmienię z MKV na MP4. Klikamy Enter, aby potwierdzić zmianę. Gdy wyskoczy nam to okienko, klikamy tak. Otwieramy ponownie, by sprawdzić, czy wszystko jest OK.
Zaraz zmienimy rozszerzenie pliku.
Jak widzicie, wszystko działa. Rozszerzenie pliku możecie zmienić dla plików graficznych, tekstowych czy plików wideo. Jak widzicie, było to całkiem proste. Jeśli to wideo było dla Was pomocne, zostawcie polubienie, komentarz oraz będzie nam miło, jeśli zostawicie subskrypcję. Do usłyszenia!